Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem oficjalnie dostał nową aktualizację, co ona zmienia? W dzisiejszym odcinku się temu przyjrzymy. Do tego porozmawiamy o mocy PlayStation sześć, ponieważ nowe informacje wyciekły do sieci, Battlefield sześć jest krytykowany i to za skiny, oraz pojawi się też kilka innych newsów. Lecimy z materiałem. Neil Druckmann i studio Naughty Dog w tym momencie skupia się bardzo mocno na grze Intergalactic The Heretic Prophet. Tytuł nie został zbyt pozytywnie przyjęty. Gracze się obawiają podejścia deweloperów do tworzenia tego tytułu, od razu zakładają najgorsze, a tak naprawdę nadal o grze nic nie wiemy. Naughty Dog i Neil Druckmann zapewniają, że mają dużo do zaprezentowania i że jest to ich najambitniejszy tytuł w historii. Oczywiście wiadomo, że jest to studio, które stawia sobie coraz wyższe poprzeczki i to, że jest to ich najambitniejsza i będzie to najlepsza gra, no to jest to standardowe nastawienie, powinni takie mieć i to raczej nikogo nie dziwi. Ale wszyscy zastanawiamy się również, nad czym jeszcze może Naughty Dog pracować. No bo wiemy, że plany sięgają na pewno czegoś dalej, jakichś innych gier, no i okazuje się, że Neil Druckmann uchylił nam rąbka tajemnicy na temat, uwaga, projektów związanych z serią The Last of Us. Podczas ostatniej rozmowy nawiązał do swojej rezygnacji z serialu H B O, gdzie nie zdecydował się już pracować nad kolejnym sezonem The Last of Us. Spojrzałem na to, co stało przede mną, jak mógłby wyglądać kolejny sezon i pomyślałem o wszystkich projektach związanych z The Last of Us, nad którymi pracuję. To nie tylko serial, ale także różne gry. No i warto tu wspomnieć nieudane The Last of Us Fractions, czyli grę multiplayer w świecie opanowanym przez zombie, która niestety nie wyszła, a mogła być naprawdę mocnym tytułem. Twórcy także mieli w planach rzekomo kontynuacji historii zawartej w pierwotnej serii The Last of Us, ale stwierdzili, że zrezygnują z tego przynajmniej jak na razie, ze względu na Intergalactic, żeby skupić się na tym jak najbardziej. Więc jeżeli skończą pracę nad Intergalactic The Heretic Prophet, no to pewnie zajmą się projektem związanym z The Last of Us jeszcze bardziej i być może to wtedy dowiemy się czegoś więcej na jego temat. I szczerze mam nadzieję, że Fractions jako tako powróci i że mimo problemów jednak ten tytuł kiedyś powstanie, bo szczerze w dobie tych gier usług, które są w większości nijakie, przydałby się taki porządny tytuł w otwartym świecie multiplayer związany z tematyką zombie od twórców The Last of Us. No powiedzcie sami, że na pewno byłby to tytuł, do którego studio podeszłoby ambitnie, ale wiadomo, że takie projekty potrafią przytłoczyć skalą. Mamy także kolejny cytat. Jeśli chodzi o The Last of Us, to stworzyliśmy komiks, przez pewien czas pracowaliśmy też nad filmem, który ostatecznie nie wypalił i przerodził się w serial. W tym uniwersum dzieje się jeszcze wiele rzeczy, które nie zostały ogłoszone. I być może czegoś więcej dowiemy się na imprezie The Game Awards organizowanej co roku w grudniu, na której to zresztą zapowiedziano właśnie Intergalactic. Przyszłość serii Far Cry wygląda mrocznie, bardzo mrocznie i niestety Ubisoft oficjalnie przekazał nam informacje na temat swoich planów, które nie są optymistycznym scenariuszem. Far Cry już od jakiegoś czasu nie radzi sobie najlepiej. Gry nie tylko oferują podobny model rozgrywki, co po prostu nie rozwijają się na żadnym poziomie i stały się kolejnym memem, jeżeli chodzi o tytuły Ubisoftu, z których każdy dosłownie opiera się na tych samych rzeczach i jedyne, co się tam zmienia, to kraj czy antagonista. No i wszyscy, którzy doskonale znają Ubisoft, domyślają się, w jakim kierunku może seria Far Cry pójść. I oczywiście Jest to kierunek multiplayerowy. Dokładnie tak, Ubisoft chce zrobić z serii Far Cry pełnoprawną serię gier usług, które będą wspierane długoterminowo i ten content będzie tam dodawany z miesiąca na miesiąc, czy tam w jakichś innych odstępach. Info przekazała nam głowa Ubisoftu, czyli Yves Guillemot, no i stwierdził, że celują w położenie większego nacisku na aspekt wieloosobowy, dzięki czemu gracze będą mogli bawić się w grze jeszcze przez długi czas po premierze. I gracze nie są tym zadowoleni, no bo nawet jeżeli Far Cry będzie miał podstawową kampanię fabularną, a do tego multiplayer będzie jedynie dodatkiem, no to i tak któryś z tych elementów będzie poboczny. I rozumiem, że jest to celowanie w kasę, gry usługi sprzedają się doskonale, jeżeli są zrobione dobrze, jeżeli są zrobione źle, no to są szybką porażką i rynek bardzo sprawnie to weryfikuje. Dlatego też, jeżeli chce się wejść w taki rynek usług, trzeba zaoferować coś naprawdę mocnego, niestandardowego i przede wszystkim potrzebnego dla graczy. Tutaj seria Far Cry oczywiście jakiś potencjał może mieć, nie skreślajmy tego od razu, ale wiemy, że jeżeli taki pomysł się nie uda, no to Ubisoft zaliczy kolejną spektakularną porażkę. Ale co jeszcze wiemy o kolejnych odsłonach Far Cry'a? Na przykład o takim Far Cry'u siedem, no bo pojawiały się swego czasu przecieki na ten temat. Ubisoft ma pracować w tym momencie nad dwoma częściami serii Far Cry równocześnie. Ma pojawić się standardowe wydanie Far Cry'owe, jak i inny tytuł w wersji multiplayerowej, który miałby być dostępny w modelu Extraction Shooter, czyli ostatnimi czasy dość popularne rozwiązanie. Akcja gry miałaby toczyć się na Alasce, a w ramach trybu Extraction gracze mieliby rywalizować nie tylko ze sobą, ale także z botami. I co ciekawe, jeżeli chodzi o Far Cry'a siedem, tak zwany projekt Blackbird, no to gra rzekomo zbiera pozytywne opinie, jeżeli chodzi o takie wewnętrzne testy i są nawet przecieki zza kulis, że gra oferuje odświeżone elementy i mówi się także o tym, że gra ma zawierać limit czasowy, czyli jakieś dwadzieścia cztery godziny zabawy, podczas których to gracz miałby ratować członków rodziny głównego bohatera. Do Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem trafiła nowa aktualizacja. Patch dwa trzy jeden skupia się w dużym stopniu na poprawie systemu AutoDrive, czyli automatycznej jazdy samochodem i standardowo pojawiły się także poprawki dotyczące zadań, otwartego świata, trybu fotograficznego, et cetera. System AutoDrive był o tyle problematyczny, że czasami po prostu nie jeździł zgodnie z prawem, co trochę psuło imersję i mogło nam przysporzyć pewnych kłopotów. Potrafił przejeżdżać przez chodniki, skracać sobie trasy i teraz zostało to poprawione, będzie trzymał się przepisów i będzie jeździł po prostu grzecznie. Do tego pojawiły się poprawki, jeżeli chodzi o animację ust dla różnych języków, wyłączono kolizję N P C-ów w trybie fotograficznym, naprawiono problemy z path tracingiem na P C-tach i Macach, ale to nadal nie wydaje się być ta niespodzianka, o której ostatnio mówiło się za sprawą wiadomości przekazanej przez C D Projekt Red, a warto tutaj przypomnieć, że dwudziestego piątego września przypadają urodziny dodatku Widmo Wolności, więc być może wtedy dostaniemy jakąś ciekawszą nowinę. PlayStation sześć zbliża się do nas wielkimi krokami. Wiemy, że nadchodząca generacja konsol dla Sony ma być o tyle wyjątkowa, że mają oni postawić także na sprzęt o charakterze handheldowym, ale wiadomo, że nie tylko, będzie także standardowa wersja konsol, no i wszyscy zastanawialiśmy się, jak mocna ona będzie, no bo wiadomo, PlayStation pięć zapowiadano, że gwarantowane sześćdziesiąt klatek na sekundę, w trybie wydajności i tak dalej, i tak dalej, i wiadomo, jak to się sprawdziło. A jak to wygląda z PlayStation sześć? Jakie dochodzą do nas wieści na temat wydajności konsoli?
Najnowsze przecieki pojawiły się na kanale Moore's Law is Dead i według niego, jeżeli chodzi o procesor PlayStation sześć, no to mówimy tutaj o siedmiu, ośmiu rdzeniach Zen sześć C, dwóch rdzeniach Zen sześć L P i łącznie dziewięciu, dziesięciu rdzeniach, w zależności od tego, czy jeden rdzeń będzie wyłączony. Jeżeli chodzi o pamięć, no to mamy G D D R siedem, sto sześćdziesiąt bitów, przepustowość sześćset czterdzieści gigabajtów na sekundę i wsparcie dla maksymalnie czterdziestu gigabajtów pamięci RAM. No i tutaj dla fanów grafiki pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt cztery jednostki obliczeniowe architektury R D N A pięć, taktowanie w zakresie dwa i sześć do trzech gigaherców, dziesięć megabajtów pamięci podręcznej L dwa oraz architektura G P U zorganizowana w trzy silniki cieniowania, a każdy z dziewięcioma grupami roboczymi, co daje łącznie dwadzieścia siedem grup roboczych. Szacowana wydajność ma wynieść od trzydziestu czterech do czterdziestu teraflopów. Mówi się, że moc ma być porównywalna z R T X-em pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, co w tym dwa tysiące dwudziestym siódmym, dwa tysiące dwudziestym ósmym roku raczej nie będzie najlepszym rozwiązaniem, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na ten moment jest to przemocarny sprzęt, ale wiadomo, że konsola nie debiutuje w tym roku, tylko trochę później. Mówi się, że możemy otrzymać cztery K i od sześćdziesięciu do stu dwudziestu klatek nawet na sekundę, co wiadomo, trzeba traktować z dużym dystansem raczej, a wydajność ray tracingu ma być od dziesięciu do dwunastu razy większa niż w przypadku PlayStation pięć. PlayStation pięć, jeśli chodzi o wydajność, no i w ogóle gry na tej generacji, no to się nie popisało. Nie wiem, jaki mają plan na PlayStation sześć, ale po prostu niech zrobią to lepiej niż w P S pięć, bo ta generacja miała być wyjątkowa, a koniec końców wyszło po prostu zwyczajnie. Twórcy Battlefielda sześć oficjalnie poinformowali o starcie trybu Battle Royale, zlikowano chociażby funkcję celowników termowizyjnych oraz, uwaga, skiny z B F A sześć, które spotkały się z krytyką ze strony graczy. Wszystkie informacje znajdziecie na naszym Instagramie, ze względu na to, że nie chcemy ryzykować z publikowaniem wycieków na naszym YouTubie. Link macie w opisie. Społeczność okazała się być bardzo zainteresowana, szczególnie skinem do Battlefielda sześć, który prezentuje się no nie najlepiej, szczerze mówiąc, większość osób go mocno ciśnie, ale nadal nie jest to poziom Call of Duty, nie mamy tu sierżanta Kici Kici czy Nicki Minaj i Snoop Dogga, tylko takiego zwyczajnego żołnierza, który jest tam pomalowany farbą na zielono i po prostu społeczności nie spodobało się to, jak proste jest wykonanie tego skina. Niektórzy boją się także, że wprowadzanie takich skinów jest początkiem czegoś gorszego i że w przyszłości będzie wyglądało to dużo gorzej, ale wiadomo, że twórcy B F A się przed tym bronią i stwierdzili, że nie będą tworzyć skinów, które będą odbiegać klimatem. Zadebiutowały Borderlandsy cztery, czyli gra, na którą trochę osób czekało, a przede wszystkim czekało na to, jak się przyjmie i jak to będzie z ocenami, no i już teraz mogę wam powiedzieć, że nie jest najlepiej. Na Steamie ocen jest grubo ponad siedem tysięcy i są one na poziomie mieszanym i warto sobie tutaj przeczytać kilka opinii. Technicznie arcydzieło na poziomie Monster Hunter Wilds. Ciężko ocenić samą grę, kiedy przez dziewięćdziesiąt procent czasu ma się poczucie, że jest to pokaz wszystkich wad Unreal Engine pięć. Wydajność to absolutny żart. czterdzieści osiemdziesiąt nie trzyma sześćdziesięciu F P S z D L S S w trybie wydajności, nawet po zejściu z detali. Gdyby to nie były Borderlandsy, to bym po prostu nie kupił. Tata jeździ na rowerze w pokoju obok, żebym miał <laughs> więcej F P S-ów, bo tylko tak można określić tę grę. Okej, tutaj mamy polecane. Po trzech godzinach te pierwsze wrażenia są pozytywne. Nie będę oceniał stanu technicznego, u mnie jest ok, nie narzekam. Podejrzewam, że kolejne patche naprawią wszystkie bolączki techniczne. Game is fun, but Jesus, the performance is straight booty cheeks. Generalnie wszyscy narzekają na wydajność. Nawet jeżeli ktoś pisze o tej grze pozytywnie, no to po prostu tę wydajność ignoruje. Dużo osób obwinia Unreal Engine pięć za problemy z Borderlands cztery i Epic ostatnio ustosunkował się do tego typu komentarzy i stwierdził, że to nie wina silnika, tylko deweloperów, którzy nie umieją go używać. Więc zdaje się, że dla fanów Borderlandsów jak najbardziej przyjemna rozgrywka, jeżeli tylko poprawią wydajność, bo dla niektórych osób jest ona nieakceptowalna. Ja dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.